Podcast seryjny.
Dzień dobry, Jakub Demiańczuk, witam w kolejnym odcinku podcastu seryjnego. Dzisiaj porozmawiamy o największym, przynajmniej gabarytowo, antybohaterze współczesnej popkultury, czyli o Godzilli. Moim gościem jest Kamil Śmiałkowski, krytyk komiksowy i filmowy, autor fanpage'a Człowiek z popkultury, a przede wszystkim w tym, w tym momencie najważniejszą cechą Kamila jest to, że jest również znawcą i fanem filmów, komiksów i wszelkich opowieści o Godzilli. Cześć, dzień dobry. Właśnie, właśnie Godzilla, Godzilla, Gojira.
Dzień dobry. Mnóstwo jest tych wersji. Ja po prostu mówię Godzilla po polsku, tak się nauczyłem, odkąd zacząłem, a, a właśnie jak mnie zaprosiłeś, tak, tak się zacząłem zastanawiać i stwierdziłem, że to, to był pierwszy mój taki, to był mój pierwszy popkulturowy idol, no bo ja na filmy z Godzillą zacząłem chodzić, e, kiedy jeszcze nie umiałem czytać. Starszy brat zabierał mnie do kina mm, i, i na te, na te takie w połowie lat siedemdziesiątych filmy, które leciało, Godzilla versus Ebirah, Terror Mecha Godzilli i tak dalej. I ja nie miałem pojęcia, yy, nie miałem pojęcia, o co chodzi, bo przecież oni mówili po japońsku, napisów nie potrafiłem czytać, więc siedziałem, tylko patrzyłem i czekałem, kiedy pojawi się ten potwór i zaczną się łomotać.
No, łomotali się jak zwykle <laughs> fantastycznie. To jest bardzo ładna historia, bo tak naprawdę ona w jakimś sposób, w jakiś sposób też podkreśla to, co ja myślę o tej serii, czyli to, że ona się broni naprawdę na niezliczone sposoby. W każdym razie powodów, żeby rozmawiać o Godzilli jest wiele. Mamy już dostępny w całości serial na Apple T V plus Monarch, Dziedzictwo Potworów.
Monarch. Mhm.
Ten polski tytuł jest troszkę koślawy, no ale Monarch. Mieliśmy niedawno w kinach film Godzilla Minus One Takashiego Yamazakiego. Kilka dni temu nominowany do Oscara za najlepsze efekty specjalne. Jest to jedyna nominacja oscarowa dla tego filmu, ale fajnie, że został zauważony. Mamy premierę komiksu, który wydaje wydawnictwo Amber i, i oczywiście zapomniałem już, która to jest seria, bo tych serii było, było dużo.
Tak.
Jest to polska premiera komiksu i to jest chyba pierwszy od bardzo dawna komiks o Godzilli, który się w Polsce ukazuje.
No pierwszy w tym wieku na pewno. Da, dawno, dawno temu jeden komiks wyszedł yy, Jeszcze w czasach, kiedy było takie wydawnictwo T M Semic, to wtedy wyszedł jeden komiks o Godzilli, teraz wychodzi drugi.
Tak.
Nazywa to się Godzilla Władcy Ziemi.
O właśnie, tak.
Tom, tom pierwszy, bo w tej serii jest bodajże sześć tomów. No, te najnowsze komiksy to w ogóle jest bardzo ciekawy wątek, ale może o tym później.
Tak. I, no i jeszcze jedna rzecz, czyli w tym roku mija okrągła siedemdziesiąta rocznica premiery pierwszego filmu Godzilli, filmu wyreżyserowanego przez Ishiro Hondę. Ta, ta premiera oczywiście jest troszkę później, znaczy ta rocznica, bo premiera odbyła się w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, no ale to jest tak wielka na różne sposoby postać, że można świętować tę rocznicę, że tak powiem, rozciągnąć to świętowanie w czasie.
Mhm.
I ja przyznaję, że, że chciałem zadać ci takie pytanie na początek, oczywiście jak, jak poznałeś się z Godzillą, ale to już wiemy, już, już, już usłyszeliśmy tę historię, natomiast drugie ważne, czym ten wielki, depczący nieszczęsne japońskie miasta i amerykańskie również od, od kilkunastu lat jaszczur ciebie ujął? Co tak naprawdę te filmy i te opowieści dla ciebie znaczą?
Wiesz co, to jest opowieść na kilku poziomach, bo z jednej strony, tak jak mówiłem, te moje pierwsze Godzille, czyli to była końcówka okresu Showa, tego pierwszego okresu z Godzillą i wtedy Godzilla był dobry. Wtedy Godzilla był po prostu obrońcą Ziemi, sympatycznym, wielkim łobuzem, który pojawiał się, kiedy pojawiało się jakieś zagrożenie i, i spuszczał łomot innym potworom. I tak ja zapamiętałem Godzillę mm, po raz pierwszy. Co zresztą tą ideę utrwalił jego konkurent, bo, bo, bo chwilę później pojawił się w Polsce raz tylko yy, konkurencyjny z innej wytwórni japońskiej potwór, yy, czyli Gamera, czyli taki wielki żółw. I pojawił się w Polsce film Super Potwór, który był takim the best of Gamera. I tam to już w ogóle, ten, tamten potwór z założenia jest, jest sympatycznym, wielkim żółwiem, który spuszcza łomot różnym zagrożeniom z kosmosu najczęściej. Więc dla mnie to przejście później, że Godzilla niekoniecznie jest dobra, było dość, było pewnym zdziwieniem, no ale zaakceptowałem je, obejrzałem, myślę, że wszystkie filmy z tej serii, jakie istnieją, i urzekła mnie też ta japońska metafora niepowstrzymanej siły natury, no bo tak naprawdę tym jest, tym jest Godzilla. Ona jest takim uosobieniem. My ogólnie jesteśmy często fanami kina katastroficznego, a tu mamy kino katastroficzne, w którym ta wielka katastrofa, zwykle a to jakieś trzęsienie ziemi, a to jakiś meteor z kosmosu, a to coś tam, mamy Bardzo konkretnie pokazane jako postać, jako istotę. I wtedy znacznie łatwiej nam do tego mm, no, ustosunkować się, mieć jakieś emocje. I stąd, myślę, wielka popularność Godzilli. No plus mm, ona z nami też, z nami, no, ze, ze światem, z kinem pięknie dorastała, no bo od tych pierwszych, w których cała, mm, cała moc Godzilli też polegała na tym, zwłaszcza dla fanów, że, no, że jesteśmy pełni świadomi, że to jest po prostu wielki, że to jest gość w wielkim kostiumie, który depcze małe plastikowe czołgi. No po dzisiejszy właśnie Godzilla Minus One, który jest fascynującym kinem, pokazującym, jak można, korzystając już ze współczesnych efektów specjalnych, zrobić coś, co będzie siedziało głęboko w tym dziedzictwie. Bo gdzieś tam w międzyczasie pamiętamy cały czas o tej Godzilli Emmericha, która polegała na tym, że on w ogóle nie zrozumiał tego dziedzictwa i opowiadał jakąś właśnie kolejną um, amerykańsko-niemiecką bajeczkę.
Tak, to prawda. Godzilla Emmericha była, była raczej kolejną wersją takiego animal horroru w stylu aligatora i, i, i tego typu rzeczy, tylko po prostu rozmiar był znacznie większy. Amerykanie zresztą